Szanowni Państwo, te zamknięte oddziały szpitalne to nie jedyne niewątpliwe osiągnięcia, w cudzysłowie oczywiście, ministra Niedzielskiego. Do tego należy dodać 140 tysięcy nadmiarowych zgonów, z czego większość bez związku z COVID-19. Największą liczbę zgonów w Polsce od czasu zakończenia II wojny światowej, 2 miliony hospitalizacji mniej w porównaniu do 2019 roku, zawieszenie zabiegów planowych, wszyscy pamiętamy, w czasie pierwszej, drugiej, trzeciej fali te zabiegi były zawieszane, zobaczymy, co będzie teraz, i wprowadzenie bezprawnych rozporządzeń podważanych przez sądy. Do tego można dodać wieszanie plakatów na przystankach, malowanie murali z kłamliwymi, zmanipulowanymi danymi dotyczącymi tego, że 99% tych, którzy umierają na COVID-19, to osoby niezaszczepione. My pokazujemy dane z ostatnich tygodni, które pokazują, że już ponad 30% zakażonych na COVID-19 to osoby zaszczepione, a jeśli chodzi o zgony, to ta liczba przekracza 20%. Będziemy co tydzień te dane nowe pokazywać. Czym zajmuje się także minister Niedzielski zamiast tymi zamkniętymi oddziałami szpitalnymi, o których wspomnieliśmy? Zajmuje się walką z hejtem z lekarzami, mimo że to on i jego ministerstwo przoduje w hejcie na wszystkich tych, którzy się z nim nie zgadzają. Przoduje w hejcie na lekarzy, którzy mają inne zdanie na temat leczenia na COVID-19, na temat tego, jak służba zdrowia powinna się podczas tej epidemii zachowywać. Ci ludzie mają kneblowane usta, ci ludzie nie mogą mówić o swoich poglądach, o swoich badaniach, czy o badaniach, które są w innych krajach, na przykład w telewizji publicznej. Te osoby są od razu wyciszane, ich programy są zamykane. Nie ma już programu Jana Pospieszalskiego, na przykład Warto rozmawiać w telewizji polskiej. Dlaczego? Bo przedstawił tam pogląd niezgodny z linią rządu, niezgodny z linią ministra Niedzielskiego. System polskiej ochrony zdrowia musi wrócić do normy. Wszyscy musimy wrócić do normalności, zakończyć te obostrzenia, zakończyć lockdowny. Nie wyobrażamy sobie, żeby Polska Służba Zdrowia miała teraz przejść przez czwartą, piątą, szóstą, nie wiadomo którą kolejną falę zamknięć, falę braku leczenia, falę zawieszania zabiegów planowych. Nie wyobrażamy sobie tego. Stop lockdownów w służbie zdrowia i czas na prawdziwe reformy, te, które proponuje Konfederacja na czele z bonem zdrowotnym.